Oto Pan przyjdzie, aby lud swój zbawić. Błogosławieni, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie lekkie. Oto słowo Pańskie. Kochani, zbliżając się do połowy Adwentu, przeżywając kolejną mszę świętą roratnią, wpatrując się w światło świec, które symbolizują światło nadchodzącego Pana Jezusa, może nam się wydać, że ta nasza droga wiary, droga z Bogiem jest czasami bardzo trudna. Bo jakże wiele naszych postanowień, jakże wiele dobrych pragnień, dobrych pewnych założeń, nawet teraz na Adwent, A jak często nam to po prostu po ludzku nie wychodzi. Zakładamy sobie wielką poprawę w naszym życiu, zmianę obyczajów, robienie dobrych uczynków, więcej modlitwy, skupienia, ciszy, Pisma Świętego. I nagle w połowie Adwentu uświadamiamy sobie, już tyle dni przeszło, a niewiele się w moim życiu dokonało. I jest to symbol pewnej drogi, drogi naszego życia, która właśnie na pewnych swoich odcinkach jest trudna. Nikt nam, moi drodzy, nie obiecywał rzeczy łatwych. Pójście za Panem Jezusem jest pójściem pełnym wyrzeczeń. Musimy nie raz i nie dwa z tego i z tamtego zrezygnować. Potem okazuje się, że Bóg nam to wynagradza w dwójnasób, 5 razy, 1000 razy. Ale zawsze potrzebne jest pewne nasze przylgnięcie do krzyża. A dźwiganie krzyża nie jest ani rzeczą łatwą, ani często przyjemną. I dlatego pewne znużenie, zmęczenie włącza się w nasze życie. Ile razy, kochani, czujemy się zmęczeni? I to zmęczeni nie tylko wykonaną pracą, ale zmęczeni ogólnie sytuacją w naszym życiu. Być może relacją w moim domu, w moim małżeństwie, z moimi dziećmi, z moimi rodzicami. Być może właśnie jakimś trudnym, czymś trudnym pomiędzy mną a najbliższymi. A może jesteśmy zmęczeni też samym sobą, naszymi próbami poprawiania się, zmiany życia i w kółko w końcu lądujemy tam, gdzie byliśmy. To też jest dobra sytuacja, żeby poczuć się zmęczonym, zrezygnowanym, znużonym. A może właśnie jesteśmy zmęczeni walką z naszymi słabościami, naszym grzechem, jakimś nałogiem, czymś, co nas wewnętrznie zżera, co byśmy chcieli od siebie odrzucić. I znowu nam nie wyszło. Co wtedy z tym zrobić? Co zrobić, kiedy nagle stwierdzamy, że męczy nas nawet modlitwa, która powinna być oddechem duszy, a my się do niej zmuszamy? Co zrobić, kiedy nagle się okazuje, że ja wcale tak naprawdę nie mam ochoty pójść na Eucharystię, że są to tylko gorzkie obowiązki, bo ktoś mi kazał albo wewnętrzny głos, moja dusza mi mówi: idź, zrób, a mi się nie chce.
Być może o takiej właśnie sytuacji słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Jezus mówi tymi słowami, nie jest powiedziane do kogo, pewnie do swoich uczniów, ale wiemy dobrze, że te wszystkie słowa odnoszą się do nas. I cóż mówi dziś Jezus do nas? Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Zobaczcie, moi drodzy, utrudzeni i obciążeni to są ci, którzy niosą jakiś ciężar, jakiś trud. Samo polskie słowo utrudzony, obciążony zawiera w sobie drugie słowo utrudzony od trudu, obciążony od ciężaru. A więc rzuca się nam tutaj trud i ciężar. Coś, co nas przygniata, coś, co nas zgniata, coś, co odbiera nam radość. A przecież mówiliśmy sobie tak niedawno, że Adwent to czas odkrywania tej prawdziwej radości. Jak odkrywać radość, jak tu ciężar i trud? Człowiek utrudzony i obciążony wcale nie ma w głowie i w sercu radości. A więc taki człowiek pełen utrudzenia i obciążenia, no on przepchnie ten adwent, ale go nie przeżyje. Nie przeżyje w znaczeniu duchowym. I Jezus mówi do wszystkich takich, czyli nas, przyjdźcie do mnie. Dodając wszyscy. Tu nie ma przyjdź do mnie ty i ty, a ty już nie. Tu nie ma żadnej wybiórczości. Tu nie ma żadnej klasyfikacji. Ty możesz przyjść do Jezusa, a ty nie możesz. Wszyscy znaczy to, co słyszymy. Wszyscy. Każdy z nas. Także, kochani, nie ma tutaj już na samym początku tego słowa jakichkolwiek wyjątków, co oznacza, że nie ma naszej tandetnej, taniej wymówki mnie Pan Jezus nie chce. To jest, kochani, coś, co nam wmawia zły duch. Że Jezus cię nie chce. Że jesteś niegodny. Że tyle nabroiłeś w swoim życiu i tak dużo głupot narobiłeś, albo po raz kolejny upadłeś w te same grzechy, albo po raz kolejny żeś zrobił te same głupoty, że właściwie nie masz po co iść do Jezusa. To jest cały czas gadanie złego ducha. A Jezus mówi coś innego. Przyjdźcie do mnie wszyscy, a ja was pokrzepię. Co to znaczy pokrzepić? Dać komuś krzepy w języku polskim znaczy dać mu siły.
A ja was odświeżę. Tak jest w językach oryginalnych. Dodam świeżości, dodam życia, dodam siły. Skąd ta siła, skąd to życie? Od Jezusa, bo On jest źródłem. A więc Pan Jezus chce nas pokrzepić, umocnić, podnieść, dać siły, popchnąć ku dobremu. Stawia jednak dwa jakby warunki, dwa punkty. Pierwsze to weźmijcie moje jarzmo na siebie, a drugie uczcie się ode mnie. Co to jarzmo? Jarzmo to jest coś, co łączy zwierzę z wozem, czyli coś, przez co zwierzę ciągnie, taki wół, ciągnie cały wóz czy pług, ten ciężar. Jarzmo Jezusa to jest wszystko to, co musimy w naszym życiu ciągnąć, co musimy unieść. Można to porównać do krzyża. To jest ten krzyż, który mamy nieść. I wiemy dobrze, że choćbyśmy szukali nie wiem ile, nie znajdziemy innego krzyża. Każdy ma ten krzyż dla siebie, na swoje plecy. Ciężary, które niosę, są moimi. Pan Bóg włożył je na moje plecy, wiedząc, że je uniosę, wiedząc, że coś mają w moim życiu wnieść. A więc Jezus mówi, weź to na siebie. Nie uciekaj od tego. Nie oszukuj się. Nie próbuj tak żyć, jakoby tego nie było. Nie zamykaj oczu, ale podejdź do tego. To jest, kochani, dokładnie to, o czym żeśmy tyle razy mówili przy zawierzeniach Matce Bożej. Zawierzenie Maryi nie zlikwiduje twoich problemów. Po zawierzeniu wracasz do nich. Ale Bóg przez ręce Matki chce dać ci nowe oczy, aby lepiej patrzeć na te problemy inaczej, po Bożemu. My nie uciekamy od swoich kłopotów, problemów, trudów, ciężarów. Pan Jezus mówi, weźcie to jarzmo. Ale jednocześnie od razu mówi, uczcie się ode mnie. Co to znaczy uczcie się ode mnie? Zaraz rozwija, bo jestem łagodny i pokorny sercem. Wtedy Jezus mówi, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Kochani, pokora serca, łagodność.
To jest to, co charakteryzuje ucznia Bożego, dziecko Boże. Nauczyciel nasz Jezus jest łagodny, jest pokorny sercem, nie wywyższa się, nie ocenia, nie odrzuca, ale wszystkich przyjmuje. Ta łagodność serca, pokora serca, kochani, to jest właśnie to, co widzimy w Najświętszej Maryi Pannie. Owoce Ducha Świętego, który w niej mieszka. Łagodność i pokora serca to dary Ducha Świętego. Wtedy znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Cóż to oznacza? Jeżeli nie ma w nas pokory, jeżeli nie ma w nas łagodności, to co jest? Jest niepokora, jest pycha, jest walczenie z całym światem, z naszymi najbliższymi, z samym sobą. Nie ma ciszy, łagodności, jest właśnie rozkrzyczenie, jest taki hałas wewnętrzny. To wszystko, co pcha nas do następnych grzechów, do kłótni, do wywyższania się, do obelg, do obmowy, do niepotrzebnych słów, do unoszenia się gniewem, do osądzania, skazywania drugiego człowieka, do tego wszystkiego, co zły duch tak bardzo lubi tu rozsiewać w naszych sercach. Dokładną odwrotność chce nam dać Jezus. Uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem. I wtedy, kochani, na samym końcu mówi, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Moi drodzy, tam gdzieśmy zaczęli dzisiejsze rozważanie, tam zakończymy. Wobec tego wszystkiego, co nas męczy, wobec tych wszystkich sytuacji, kiedy nam się po prostu nie chce zrobić kolejny krok w naszej duchowości, modlitwie, nie chce nam się po raz kolejny wrócić do Ewangelii, zrobić coś dobrego, pracować nad sobą, kiedy jesteśmy zmęczeni, znużeni, rozczarowani. Jezus obiecuje nam ukojenie i pokrzepienie, siłę, ale jednocześnie też i pokój. Dlatego, moi drodzy, zwróćmy się do Pana. Śpiewaliśmy na początku, niech przyjdzie Twój Emanuel, na którego czeka Izrael. To my czekamy na Emanuela. To ten Emanuel jest księciem, dawcą pokoju. Szukaj pokoju swojego serca w Panu Jezusie i proś Go o ten pokój. Zapraszam dziś po Eucharystii do Szkoły Maryi, kiedy będziemy trwać w ciszy i w modlitwie i prosić Pana Jezusa o pokój, o łagodność serca.